Z placówki na Bródnie. Instruktorem grupy jest pani Aneta Kołodziejczyk. Grupa już zajmuje miejsca. Przypomnę, kategoria dwanaście piętnaście lat, poziom zaawansowany. W tej grupie również są grupy, które na niedawnym turnieju Kids Challenge awansowały na poziom zaawansowany. Prosimy.
Partition, please.
I pięknie dziękujemy. To była grupa L jeden choreografii Anety Kołodziejczyk. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia z instruktorem. Czy Państwu się podobał ten występ? Bo mi bardzo. Na parkiecie już witamy kolejną grupę z numerem siedem.